Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. E, słuchajcie, trwa ciąg dalszy porządku na hodowli. Trwa to bardzo długo, no niestety tyle mam czasu. W każdym razie bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Pterinochilus murinus, ulubieniec wielu. No tutaj jak widać jest on schowany, wszystko zapajęczynowane. Będziemy go przekładać do e, troszkę większego braplastu. Wreszcie będę mógł użyć e, ozdób, e, które czekały na suche terrarium. Bo generalnie wszystkie te tutaj liście, jakieś w sumie nie wiem, co to jest tilansa, czy pieron wie co to jest. E, tutaj jakieś pierdółki, porosty. To wszystko zwyczajnie było testowane i pleśnieje, pleśnieje w wilgotnych terrariach, więc dzisiaj będzie glina, kamień jakiś, no zobaczycie co będzie, nie? Ja w sumie ciekaw, jak ta bestia się będzie zachowywać, ponieważ no widzę, że jest zbunkrowano, więc jest szansa, że będzie łagodno. E, godą łagodno, bo wydaje mi się, że jest to samiczka, ale jeszcze że jej nie łapał w kaseta, żeby ją wyseksować. E, no cóż, Murinusa najrzadziej ruszą, jest to chyba dru drugi raz, jak będę go przekładać. Odkąd go mam? Mam go już z rok czasu. E, także zapraszam na intro i zapraszam do oglądania. Hej! Dobra, są my. Na sam przód będziemy sypać glina. A więc mamy glina. Słuchajcie, generalnie Murinus to jest moje takie małe marzenie terrorystyczne. Ja zawsze go bardzo chciał mieć. E, no ale e, jest wiele legend niejako, mm, że jest on jakiś niebezpieczny, że szybki, co ino i że w ogóle cyrki z nim są. No nie wiem, no. Jak do mnie to to jest po prostu kolejne okropnie wystraszone zwierzę. Tak, jakoś tak to będzie. No nie wiem, nasypał żech tego tela. O, ale jak na mój gust to za mało. To z drugiej strony po co więcej, co? Nie wiem, a jak mu się uwidzi coś kopać, to niech mo. Chociaż nie wiem, jak mu się w glinie będzie kopać, ale niech mo. Co mu tu jeszcze domy? Tak, tu jest wentylacja, więc myślę, żeby tutaj... Hmm, jakby to zrobić? Nie, jak tu jest wentylacja, to zrobimy w ten sposób. O.
Żeby, żeby, kajby woda dać. Generalnie mam coś takiego, o, taki zwykła sosierka. Do tej sosierki myślę dać pora kamyczków. Zawsze tak robię, że do tych wszystkich sosierek daję kamyczki. Ja to później zalewam wodą. Pająk se pije, nie utopi się i będzie gicior. Dobra. Tak, żeby tu woda jakaś była. Dobra. Kamyki na bok. Już nie będą używane. Dobra, jeśli tu jest wentylacja, to myślę, że tu będzie woda. Mhm. Dokładnie tak wysypano. O. Dobra. Powiem wam, że ja się mega cieszę na, na te wideo. Znaczy, no, na ta aranżacja po prostu się cieszę. Wideo jak wideo. O, ciach. Yy. Bo kurczę, no użyję tych wszystkich ozdób, no i wiecie, Murinus, dawno, że go nie ruszą. I teraz tak, jak on tu ma picie, to myślę, że tu mógłby mieć, o, taką kryjóweczkę, ciach. Mhm. Oprócz tego możemy mu dać przy tej kryjóweczce jakiś chaszcz, taki konkretny, badylowaty, ale nie, tu jest więcej tego, no, jest więcej tej gliny, to będzie szło jakoś tam zakopać. On mi tego nie wyciągnie, nie kiknie w żaden sposób. A przynajmniej taką mam nadzieję. Widzę, że to samych wychodzi. O, dobra. Ciach. Tu trochę wyciągniemy. Okej, mamy chaszcz. Mamy to. Glina już też odstawimy, jeszcze się może przyda. Co tu jeszcze damy? Słuchajcie, listki. Nie wiem, jak te listki będą tu pasować. Może zamiast listków to... Ja nie wiem, jak to się nazywa. To mi... Takie coś. Nie wiem, co to jest, ale fajnie wygląda. To sobie tu po prostu rozsypiemy. Ale dale, daleko od wody. Żeby mi tu zaraz nie spleśniało wszystko.
O, tak. Liście, liście. Myślę, że w sumie nie wiem, czy te liście będą tu pasować. Porosty mamy. Damy trochę porostów. Porosty też fajnie tu będą przy tej białej, przy tych białych badylach wyglądać. Kolorystycznie jakoś się to skomponuje. Mhm. Powiedzcie wam, czy wy też macie takie mini marzenie jak ja, że chcielibyście mieć usambarę. I ona na podstawie własnego doświadczenia, znaczy mam jedna sztuka, nie? To jest ważne, jedna sztuka, więc tutaj y, ekspertem, że zdecydowanie nie jest, ale ta jedna sztuka wcale nie jest tako groźna. Bo z drugiej strony była dużo mniejsza, jak ja przekładał, więc zobaczymy, co będzie, jak on już podrósł. Wiecie, yy, albo nie wiecie, ale ja się dowiedział, że pająki jak podrosną, to zwyczajnie nabierają odwagi i się robią później bardziej pewne, agresywne. Ale to już jak wam pokazał, że przy agresywnych pająkach to, czy tam ptasznikach wystarczy też być zwyczajnie, mieć pewne opanowane ruchy i te zwierzęta później łagodnieją, nie? Bo widzą, że jest ciężko, że tutaj mimo, że chcą coś zwojować, to ma, jest, człowiek jest dla nich jakimś tam zagrożeniem. Kurde, no nie wiem, jakoś chyba drugi raz już tego nie kupię, bo mi się to średnio podoba. Tutaj ten haszcz taki, no. Takie coś. Nie wiem, co to jest, jak to się nazywa, ale jakiś taki jest, nie wiem. Co tu jeszcze do no? Dumę też tego. No kurde, wykorzystam wszystko, co mam do suchego, bo, bo chcę, bo mi się to podoba, no. Z tą wodą będę musiał tu uważać. Pająk tu się będzie mógł zachowywać trochę hmm, bardziej agresywnie, mi się wydaje, bo aż tak bardzo dużo miejsca nie będzie miał i może być tak, że będzie on bardziej defensywny. Lubię to określenie defensywny, bo, bo to oddaje naturę tych zwierząt. A patrzcie, a ja tu mam jeszcze taki kamień płaski. O, taki oto. I ja go mógł włożyć na samym początku.
O, niech se jest. Jaka jest ta wentylacja? Wentylacja jest tu z boku. No to będzie, nie? Chyba że po co ten kamień ma być tak schowany? Jak on może być o tu. O, jakoś tak. Kurczę, na tej glinie to się w ogóle wszystko tak bardzo niestabilnie trzymie. Co by tu jeszcze dać? Włók, te, no, włókno kokosowe, cocofiber od Bioteru. Polecam. To jest tako, no, patrz, zresztą ja wam ja pokazywam. Tutaj se będzie mógł Murinusek fes, a fes, a fes pajęczynować. Myślę, że będzie zadowolony. Dobra. Zaraz wam to pokażę, jak ta aranżacja mi wyszła. <laughs> Wiecie, cieszę się, że będę, kurczę, już to chyba trzeci raz godno, że będę teraz nie tylko aranżował, ale tam przekładał tego pająka, bo no kurczę, jestem ciekaw, jak tam jego temperament obecnie. Dobra. I wygląda to w ten sposób, no sorry, nie? Braplast, to nie jest terrarium, więc to, że ja to w ogóle aranżuję, to jest właściwie tylko dlatego, że no, że mam te ozdoby i, i, i mam okazję je fajnie wykorzystać. Bo to jest, jeśli chodzi o te większe ptaszniki, które mam, to to jest właśnie jeden z takich większych, bo mam, mam incei, nie? Ale no w sumie też czeka aranżacja, ale generalnie to one nie są aż takie duże. Murinus jest największy z nich wszystkich. E, dobra, i będziemy się zbierać do przekładania gadziny. Dobra, mamy otwartego ptasznika. Jest mój patyczek drewniany, ostatnio był używany przy Milusińskiej i jest dużo penseta. I teraz tak, ptasznik jest zakopany, on jest jakaś mniej więcej w tym miejscu. Tu jest generalnie jedno wejście, tu jest drugie, on będzie jakaś tu. Jest zabunkrowany, więc tak tam prawdopodobnie szykuje się do wylinki. Ja mam to szczęście, że mi te wszystkie ptaszniki lubią uciekać. Yy, ale to jest jeden z tych, który wolałbym, Żeby... Żeby został u siebie, nie? Ewentualnie w keczkapie. Bo powiem, przez to, że tak wszyscy gadają, jaki on to nie jest straszny, to ja mam trochę stracha, tak naprawdę. Kurczę. No nie wiem, kaj on teraz jeden będzie siedział. Jakby go wyciągnąć? Normalnie mam stracha, ty. Dawno żech się nie bał ptasznika. W dodatku nie wiem, kaj jest. Z której strony mi wyleci. Tak go jakoś przyblokuję. Hm. No nic, muszę się skupić i to przemyśleć, bo robię to bez pomysłu. I generalnie bez breli, bo wiecie, bo no, miałem taką przygodę, że mi się brele zgubiły. On się bidok schował. O, dobra, widzę go. Znaczy widziałem, bo już go nie widzę. Ale były nogi. Są, jest. Ja, jest. Kochany. O, o. Mhm. On już wie, że coś się święci. Ja go próbuję dosłownie wycisnąć stąd. Tylko on jak zwykle idzie nie tam, kaj trza.
Teraz już totalnie nie wiem, jaka jest. Ja, dobra, są jego nogi. Okej. W to mi graj. Ja. Jest. Mamy Murinuska kochanego. Agresji nie widać. Agresji nie ma. Dobra, jest. Jest Usambara. To jest red color form. No, czerwonego tu u niego nie widać. Widok. O, o, o. Patrzcie, to jest Usambara, o której wszyscy gadają, że jest groźno i przez te opowieści, oj, przez te opowieści i, i powiedzcie mi w ogóle, co tu widzicie, bo jo, no kurde, no ja wiem, że tutaj szału nie ma z ostrością, nie? I z jakością, ale jak na moje, to to będzie samica. No nic, zobaczymy, niech se rośnie zdrowo. O, tak to wygląda. Niech se rośnie zdrowo, generalnie to yy, na razie płcią się nie przejmuję, bo sprzedawać tego nie będę, a urośnie, no to wtedy zobaczymy, jak to będzie. A więc yy, te filmy, w których przenoszę pająki, miały na celu pokazać wam, jak wygląda właśnie przenoszenie łagodnych, agresywnych pająków, i mocno jadowitych i słabo jadowitych. Przed nami jest jeszcze chromatus dorosły, samica. Są jeszcze metalika, hmm, przepraszam, regalis. Tutaj rzek zachował dużo ostrożności. Poprzednie pająki raczej rzek tak swobodnie przekładał tu, ze względu na kaliber tego zwierzęcia postanowił rzek zachować sporo ostrożności. Ale no tak jak mi się wydaje, że tu będzie wylinka, bo tu ani nie ma agresji, ani nie ma jakiegoś szczególnego lotania. Jest spokój. Jak to, jak to wygląda na ujęciu? Tak wam to pokażę. Dobra, chyba świruję trochę. Mimo wszystko. Kurde, to jest w końcu zwykły ptasznik, a nie jakiś ludojad, nie?
To co, wykurzamy go? Jak go wykurzyć? Żeby on od razu nie uciekł, co? No idź. No i patrzcie, no i to jest właśnie u Sambara. E, ten straszny Murinus. Nie chce wyjść. Boję się tylko jednego, że on się zaraz odpali i będą cyrki. Ale ja widzę, że on się nie chce odpalić. Chciałbym to hardkorowo zrobić i go zrzucić. Ale on się zrzucić nie daje. Jak wam to jednocześnie fajnie pokazać i zrobić to bezpiecznie? No to jest ciężka kombinacja tutaj. Ale tak to on mi od razu wejdzie na, na rękę. Ja już znam te zagrywki tych dzikusów. On tutaj nic, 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 a za chwilę. Dobra, mamy to. Ok. I teraz tak wentylacja chcę, żeby była dokładnie po drugiej stronie. No. Zgodnie z moimi przewidywaniami było lajtowo, tak naprawdę to ja panikował. <laughs> Tak, jak wam to jest potrzebne, potrzebne są pewne zdecydowane ruchy. Inaczej jest dużo cackania się, a gdyby pająk miał dzień, w którym jednak zdecyduje się być agresywnym, no to ja bym miał naprawdę sporo problemów, ale no nie wiem, przez ten mit związany z tym ptasznikiem jakoś taki mam respekt większy niż do innych, niż do innych gadzin.
Poza tym czasem takie dni, że, że jakoś a ida na żywioł i, i jakoś mi to idzie, a czasem takie dni, że kurde, nie jestem zbyt pewny tych zwierząt. No, to mamy sambarkę schowaną w braplaście. Ciach, ciach. Tak to wygląda od boku. No i co? Na pewno będzie update, jak już to będzie wszystko zapajęczynowane. No teraz tyle wam mogę pokazać, bo ptasznik podejrzewam, że przez najbliższe paręnaście minut nie zejdzie. Słuchajcie, udało mi się go ściepnąć na dół i przekonać do postawy defensywnej. Tak to wygląda. Tak wygląda ta usambarka. No jest śliczna. To jest drugie pokolenie, drugie pokolenie z odłowu, tak zwane F dwa. O, widzicie. Ciach, tak to wygląda. I się nie rusza. No. Spróbuję światłem pomanipulować. No, ale dobra, no. Dobra, ptasznik jest teraz bardziej doświetlony, lepiej go widać. No, ale <laughs> bidulka. Bidulka skulono. No i tak, tak to się prezentuje w całości, w lepszym trochę świetle. O. Tam jest ta dziupla. Mam nadzieję, że tam on będzie. Tak to wygląda. Łapki i subskrypcje. Cześć!